Cześć Arturze.
Hej, hej, cześć, witam. Witam.
Jesteśmy na wydarzeniu Planszówki pod Szyndzielnią, czyli Beskidzkim Festiwalu Gier Planszowych. Co można o tym powiedzieć wydarzeniu? Co tu się dzieje w ogóle?
Tak, od 2 dni, właściwie to już trzeci, czyli ostatni dzień, udało nam się zgromadzić kilka tysięcy osób, które odwiedzają nas na naszym festiwalu. Festiwal zrzesza nie tylko miłośników gier planszowych, ale też gier fabularnych oraz wszystkich fascynatów gier bez broni. Mamy troszkę prelekcji, mamy troszkę spotkań, mamy strefę komiksu, mamy gigantyczną wypożyczalnię. No i to jest właściwie idea festiwalu. Jak każdy festiwal ma swoje atrakcje. Dzisiaj kończymy o 16.
Mhm. Właśnie widziałem tutaj, jak przechodząc się po stolikach, że dużo ludzi gra w różne, różne gry. I jak rozumiem, że, widziałem, że to jest bezpłatne. Granie samo jest bezpłatne. Mamy bilet wstępu tutaj na teren festiwalu. Natomiast samo granie to już jest bezpłatne, można przetestować różne gry.
Dzięki licznym sponsorom.
Mhm.
Trzech wymienię, bo to są nasi tacy główni sponsorzy, którym jesteśmy bardzo dużo winni podziękowań, czyli po pierwsze Bielmar, bielska firma, Davis Fabrics i Nemak.
Mhm. Mhm.
Dzięki nim, takie trzy nasze filary, udało nam się przygotować ten festiwal w ten sposób, że wszystkie bilety dla dzieci do lat 14 są za darmo.
Mhm.
Dzięki nim właśnie to się wydarzyło. Oprócz tego wszystkie wydarzenia, wszystkie rzeczy, które są na miejscu, są całkowicie za darmo. Czyli zarówno właśnie wypożyczanie gier planszowych, jak i dostęp do naszych helperów, nauczycieli, osób, które prowadzą prelekcje, to wszystko jest za darmo. I osoby, które już tutaj do nas dotrą, wszystkie atrakcje mają całkowicie za darmo.
Mhm. Tak, jesteś prezesem, szefem wydawnictwa Dark Rabit. Jak kojarzę, wydaliście grę fabularną Midgard. Teraz jesteście na ostatniej prostej, jeżeli chodzi o horrory kontra horrory.
Tak.
Pamiętam, że kiedyś miałem okazję zapoznać się z takim samplerem. I też jeszcze macie kolejny projekt, który już też startujecie, czyli Thorgal, tak?
Tak. Thorgal jest już na zaawansowanym, można powiedzieć, etapie prac, dlatego że dosyć sporo zostało już oddane do akceptacji do francuskiej firmy, która reprezentuje właścicieli brandu, czyli zarówno Rosińskiego, jak i Van Hamma.
Mhm. Mhm.
Więc te rzeczy, które my stworzyliśmy i napisaliśmy, one już tam są procesowane i oddawane po kolei do nas z powrotem z akceptacją, także jest całkiem nieźle. Mamy nadzieję, że do 5-6 miesięcy zakończymy pracę nad Thorgalem, ale w międzyczasie nie próżnowaliśmy, bo wydaliśmy grę o Bielsku Białej.
Mhm. No właśnie, opowiedz o niej.
Tak. To jest zgodnie z ideą i zamówieniem, z tym, co udało nam się ustalić z miastem. Stworzyliśmy bardzo prostą grę, taką, którą 5-6-letnie dzieciaki już są w stanie grać. Ona jest dosyć blisko Carcassonne'a, czyli mamy kafelki, tutaj mamy stricte mapę, 6 Nazwijmy to rodzaju kafli, które różnią się kolorami i motywem przewodnim. Czyli mamy jakieś pomniki znane w Bielsku, mamy jakieś dzielnice znane, jakieś amfiteatry i tak dalej. Gra jest do 4 osób, każdy z graczy wciela się w architekta, każdy w swojej turze będzie mógł zagrać kafel na planszę, żeby jak najlepiej rozbudowywać swoje dzielnice i zdobywać jak najwięcej punktów. Bardzo prosta, 10-15 minutowa gra. Wczoraj mieliśmy przyjemność rozegrać pierwszy turniej, mieliśmy prawie 40 osób grających w naszą grę.
Wow.
Był wiceprezydent miasta, wręczał puchary, także bardzo, bardzo fajne wydarzenie.
Tak. Czyli bardzo sympatycznie. Czyli oprócz gier fabularnych, gry planszowe, to co dalej? Tworzysz własny komiks?
Tak, mamy teraz pierwszą zajaweczkę na festiwalu, ale już cała się rozeszła, bo to była wersja demo naszego komiksu, w którym mamy go połączonego z naszym uniwersum herosów i horrorów i razem z moimi kolegami z bielskiej komiksiarni będziemy wydawać, mamy nadzieję, linię komiksów w tym uniwersum.
O.
Taką mamy nadzieję, ale wiadomo, świat pokaże.
Okej. No dobra, to może jeszcze teraz będzie gra komputerowa za jakiś czas?
Gra komputerowa to inna spółka.
Okej, dobra, tylko że to w sumie trochę kłóci się z ideą bez prądu, więc to jest dobre.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Dlatego tutaj naprawdę gier, znaczy, mieliśmy bardzo dużo opcji, żeby tutaj zrobić, prawda? I jakieś retrogranie, jakieś Amigi, nie Amigi, tym podobne rzeczy, ale wiadomo, nie chcieliśmy tego robić, bo nastawieni jesteśmy stricte na to, żeby odciągnąć dzieciaki, młodzież, rodziny od komputera, od telefonu, pokazać, że da się fajnie bawić bez prądu.
Mhm. Mhm.
Chociaż ja sam jestem graczem, prawda? I mam playa i jakiś tam komputer, ale uważam, że ta równowaga w hobby jest bardzo ważna i trzeba to pokazywać, tak? Trzeba zaprosić ludzi, pokazać im, że coś innego jest fajnego, zdrowego i fajnie mogą się rozerwać i rozwinąć.
Mhm. Rozumiem, że to planujesz jako cykliczną imprezę. Będziesz chciał tutaj wrócić?
My jesteśmy w 100% nastawieni na to, że to powinna być impreza cykliczna.
Mhm.
Naszemu miastu się należy taka impreza. Jest nas na tyle dużo, na tyle fajne miasto mamy i te wszystkie okoliczne miasteczka, że myślę, że ma to ogromny sens.
No tak, no to...
Wczoraj był wiceprezydent, gratulował nam imprezy. Myślę, że to jest jego najlepsza rekomendacja do tego, że będzie mogła być kontynuowana ta impreza. Dużo zależy od miasta, bardzo dużo.
Mhm.
Ja myślę, że to jest ogromna szansa, ale tak.
Tak, no bo tak, Łódź poszła w tę stronę.
Tak.
Mamy ten Międzynarodowy Festiwal Komiksów i Gier. Owszem, Łódź jest większa niż Bielsko-Biała, ale możemy też troszeczkę dołączyć do tej społeczności takich imprezowych, właśnie takich wydarzeń tego typu planszowo-hobbystycznych.
Tak. Ja myślę, że przyzwyczajenie ludzi do tego, że coś jest cykliczne, że mogą się na to nastawiać, że każda osoba, która tutaj przyjdzie i wyjdzie stąd uśmiechnięta, będzie w przyszłym roku kojarzyła, że coś takiego powinno już mieć miejsce i będzie mogła powiedzieć dalej, że słuchajcie, coś takiego fajnego się wydarzyło. Zresztą o tym mówiłem też z wiceprezydentem miasta. On mówi, że kurczę, to jest taki festiwal, na którym, bo on chodził razem ze mną pomiędzy stolikami I patrzy się, wszyscy ludzie uśmiechnięci, tak? Tutaj nie ma żadnych nerwów, nie ma żadnej jakiejś, nie wiem, spin, nie ma żadnych jakichś kłótni, tak? On patrzy się, 1000 ileś osób jest na płycie, tak? Jest cisza, spokój, wszyscy są uśmiechnięci, wszyscy myślą, grają, są same pozytywne emocje. I on był autentyczny szok, tak?
Więc tylko się cieszyć, gratulować frekwencji, no i liczymy, że w przyszłym roku będzie powtórka. Dziękuję za rozmowę. Dzięki śliczne.